7:30.
Jacek, wracaj! Jacek, wracaj natychmiast do domu i skończ śniadanie! Słyszałeś czy nie? Czekaj, czekaj, już ja ci dam, jak wróci z przedszkola.
Znowu coś nabroiłeś.
Lepiej nie wchodź tam na górę, bo oberwiesz tak jak ja.
Na pewno nie chciałeś jeść śniadania.
Ty byś też nie jadł. Mama zrobiła kluski z tego gipsu, który kiedyś schowałeś do kredensu. Pamiętasz?
Chodź, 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 chodź.
Ona jest dzisiaj zdenerwowana, bo mają remry.
Remanent.
Remry. Zobacz, czy nie wygląda okno.
Nie ma.
Wieje mi.
8:00.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Po głosie go poznam łobuza. Dzień dobry. Nie daruję mu. Jak mnie w poniedziałek coś z rana wykiwa, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To cały tydzień miałbym taki. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Dobry, szefie. Kurka wodna, ratuj pan nasz plan.
Zaraz.
Drewlinek do kombajnów nie mamy w magazynie.
Szefie, to może chociaż pół calówki.
Żadnych. Szukaj gdzie indziej, prywatnie.
Podpisze pan odmowę?
Co jest do jasnej cholery, panie? O, przepraszam.
Dobry.
Gdzie chorągiewka?
No była.
Dzień dobry.
No dobra, Dobra, daj pan te papiery, to podpiszę.
dobry. Dzień dobry. Ładna pogoda, co?
Ładnie pan zaczyna od poniedziałku.
Prześliczna pani władzo, jak Boga kocham. No, przed chwilą tu wsadziłem. Ujechałem zaledwie 5...
50 złotych. Proszę.
Ależ to ciężkie, kurka wodna.
Kurka wodna?
Żartowniś z ciebie, bratku.
Co jest?
Ja mam.
To pan zdjął chorągiewkę?
Ja?
Co to napisane?
Siadaj.